Panie prezesie, w strategii grupy TAURON odnawialne źródła energii mają pełnić coraz ważniejszą rolę. Do bodaj 2035 roku mówimy o mocy zainstalowanej na poziomie ponad 4 gigawatów. W jaki sposób grupa zamierza to osiągnąć? Jaką rolę mogą w tym odegrać samorządy?
Ja myślę, że jedna rzecz to jest cel gigawatowy, druga rzecz to jest to, w jaki sposób chcemy ten cel osiągnąć. W ramach strategii wskazaliśmy, że większość projektów ma pochodzić z tak zwanego własnego developmentu, czyli procesów, w których od samego początku projektu to my pozyskujemy pozwolenia i doprowadzamy te projekty od kartki papieru do zakończonej budowy i następnie fazy eksploatacji. Aby ten własny development się udał, kluczowa jest współpraca z samorządami, które będą decydowały de facto na poziomie pozwoleniowym o tym, czy dana konkretna kartka papieru może się przełożyć na realny projekt, na realną produkcję energii i na realne korzyści dla gminy. Dlatego jest to absolutnie kluczowe, aby samorządy były zaangażowane. Patrząc na nasz łączny cel strategiczny, o którym Pan wspominał, największe wyzwanie jest w tej chwili w lądowej energetyce wiatrowej. Jest to technologia, której widzimy, że w systemie na dzień dzisiejszy najbardziej brakuje, ponieważ fotowoltaiki mamy już przeszło 20 gigawatów, często zlokalizowanej na poziomie prosumenckim, bezpośrednio na dachach osób fizycznych czy też przedsiębiorstw. Natomiast my jako wielkoskalowa energetyka powinniśmy zapewnić energię, która produkuje wtedy, kiedy słońce nie świeci, czyli w dużej mierze skupić się na energetyce wiatrowej. No i tutaj duży wysiłek po stronie tego, aby przekonać samorządy, że warto, a następnie po stronie samorządów, aby te projekty umożliwić ich realizację.
Jakimi argumentami posługiwać się w rozmowach z samorządami?
Ja myślę, że mamy dwie grupy argumentów. Pierwsze na szczeblu bardziej centralnym. Energetyka wiatrowa z jednej strony wspiera nasze bezpieczeństwo, ponieważ zapewnia bardziej rozproszoną produkcję energii i możliwość lokalnego bilansowania, która w dobie dzisiejszej sytuacji geopolitycznej jest bardzo istotna. Z drugiej strony przekłada się też na obniżenie ceny energii dla odbiorców na poziomie całego kraju. I tutaj widzimy, że patrząc na to, co się wydarzyło w roku 2025, prawie 330 godzin z cenami ujemnymi, więc coraz więcej godzin, w których poprzez dużą produkcję odnawialną cena energii jest na takim poziomie, który sprawia, że generalnie jest dopłacane za jej zużycie, więc widzimy, że ten efekt obniżki cen energii generalnie działa. Po trzecie, korzyści, to już tak przechodząc do argumentów centralno-lokalnych, local content. Patrząc na przykładzie naszej ostatniej inwestycji w farmę wiatrową, drugą największą w kraju farmę w Miejskiej Górce, widzimy, że przeszło 70% wartości dodanej zostaje w kraju. To jest tak zwany local content. Więc to jest ten, powiedzmy, korzyści na poziomie makro, no i do tego dochodzą korzyści na poziomie już stricte danej gminy. Pierwszy, podatek od nieruchomości, który W zależności od skali instalacji może iść w istotne miliony złotych, które zasilą budżet gminy. Po drugie, możliwość szukania form klastrów energii, lokalnej dostawy, czy też bezpośredniej dostawy do odbiorców poprzez dedykowaną sieć, która może przełożyć się na obniżki cen energii w danej konkretnej gminie. Widzimy także to, że niejednokrotnie projekty OZE wymagają inwestycji w infrastrukturę. Są przypadki, w których finansowaliśmy rozbudowę konkretnych dróg, tak aby móc dowieźć komponenty na budowę, natomiast te drogi następnie zostawały i były eksploatowane przez samorząd na potrzeby rozwoju danej gminy. No i wreszcie bezpośrednie korzyści związane z tym, że poszczególne osoby funkcjonujące w gminie dostaną istotne wpływy z umów dzierżawy. Mogą być też to grunty samorządowe, które bezpośrednio zasilą budżet wpływami z tytułu wydzierżawienia gruntów, za których dzierżawa stawka jest istotnie większa niż na przykład w stosunku do produkcji rolnej. Mówimy też o rozwiązaniach na poziomie ustawowym, które mają spowodować bezpośrednie płatności do mieszkańców gminy. My jako grupa też jesteśmy jak najbardziej na to otwarci i wspieramy takie rozwiązanie. Chcemy się dzielić korzyściami także ze społecznością lokalną.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.